Siema, siema, kurna, witam. Generalnie jest lipa, bo przed chwilą nagrywam odcinek. I teraz go generalnie, tak generalnie, generalnie, możecie liczyć, ile było generalnie. I nagrywałem właśnie odcinek i wyskoczyło mu powiadomienie, że mam brak środków na koncie i przez to przerwało mi nagrywanie, kiedy już tłumaczyłem coś bardzo ważnego w tym poradniku, ale ciul. Nieważne, zrobi się drugi raz, przejdzie się drugi raz przez Pu- Puszczę Białowieską. I no. Dobrze, a teraz normalny wstęp, witajcie. E, dzisiaj jest poradnik już ju- jubileuszowy, bo dziesiąty. I ten poradnik będzie dosyć epicki i mocny, chociaż nic ciekawego nie będzie na nagrywaniu, tylko będę mówił po prostu. E, więc no. Jakiś dzieci drom mordem przy eko i rzucają hulajnogami, psychole. E, więc no. Dzisiejszy odcinek jest na temat, jak nie być leniem. Tak, jest to możliwe, nawet w moim przypadku. A więc no, co, y, od czego zależy, czy będziecie leniem, czy nie? Czy zostaniecie nim, czy nie? E, no to zależy generalnie od tego, czy jesteście leniami od urodzenia, czy jesteście leniami od y, jakiegoś czasu. Bo wiecie, od urodzenia to, to wtedy będzie ciężej przestać być leniem, bo to zależy po prostu od dnia albo od waszych chęci. No, generalnie znowu przechodzę przez Puszczę Białowieską już drugi raz, bo, bo lubię. Mm. No. Więc jak już mówiłem, to zależy od tego, czy jesteście od urodzenia leniem, czy od jakiegoś czasu. Jeżeli jesteście od, od jakiegoś czasu, to jest szansa, że macie jeszcze dziesięć procent tak jakby e, energii. Czyli po prostu chęci do e, tego, e, do robienia czegoś. Typu, nie wiem, wychodzenie na spacer, cokolwiek, nie? I generalnie, jeżeli macie to dziesięć procent, czujecie to dziesięć procent w serduchu albo w nogach, zależy kto gdzie ma serce. Ja na przykład mam serce w tym stopie, generalnie. I tak jest, nie zmyślam. Jak sprawdzałem tego, tego, chciałem poszukać serca, to nie było, nie? Generalnie, to po lewej stronie. No. I generalnie szukałem serca i znalazłem w stopie, więc no. Serce mi pospadło. Płuca gdzieś mam pewnie w nogach. Ale ciul. E, no i co? Jeżeli macie to dziesięć procent w serduchu, no to wykorzystujecie je jakoś. Typu robicie jakieś zadania, robicie jakieś, nie wiem, zadania od mamity, która wam da, albo taty. Wcześniej walnąłem głupi żart, że haha, dam, da wam zadanie tata i tata. <laughs> Co mnie nadal śmieszy, że jestem głupi. Ale ciul, o. Wychodzenie z Puszczy Białowieskiej, kompli, ała. Butelkę żem nadepnął. E, no i co? Robicie jakieś zadania od mamy i taty? Czy tak, no, od rodziców po prostu. Typu, nie wiem, wychodzicie z psem, jeżeli macie psa. Wycho- Bombardują chyba. Ciul. E, wychodzicie właśnie z jakimś zwierzęciem na, na spacer. Oczywiście nie, nie ze wszystkimi. Nie wiem, dajecie karmę codziennie, wymieniacie na przykład kotów w kuwecie i tym podobne. Jakieś po prostu zadania z zwierzętami. E, no i co? Drugi sposób, to był w skrócie tam opowiedziany. Wiadomo, chodzi ogólnie o to, żeby tymi zwierzętami wychodzić. Coś robić ze zwierzętami, wtedy wam to też dodaje energii. E, druga sprawa to jest to, aby na przykład mieć przyjaciół, bo przyjaciele to dobra rzecz. Generalnie, jeżeli macie przyjaciół, to po prostu jest wam łatwiej wyjść. Jeżeli nie macie przyjaciół, to już wasz problem, ja też nie mam, więc no. Szukam przyjaciół. Proszę, no ja chcę przyjaciela. Ale to mniejsza z tym. Ja generalnie jestem na dworze sam. E, przed chwilą spotkałem z ziomków. Dwóch ziomków. Trzeciego niestety nie znałem. Wyglądał jak ten. Jak on się nazywał? Markus z Watch Dogsa dwa. Generalnie, tylko że czarny nie był. I miał długie włosy. A Markus też miał? Nie wiem, nie kojarzę. No i no, i trzeba mieć przyjaciół. Ja tam mam tylko ziomków. Znaczy mam jednego przyjaciela, mi w pizdu daleko wyrzucił. Jeżeli ty to oglądasz, gościu, to, to wiedz, że masz przesrane. Przyjdę na zakończenie i ci kopa sprzedam. Na dziurska. Fasata foko. Nie pamiętam, jak to Rafonix mówił, niestety. Moja pamięć jest... O, sznurówki zgubiłem. A nie, rozwiązały się. Nieważne. Dobrze. Mm. Zapomniałem, na czym się zatrzymałem. A, musicie mieć właśnie przyjaciół, bo jak wychodzicie z przyjacielami, to wtedy macie więcej energii i wiecie, chęci na wyjście i tym podobne. Na ziomku już tak raczej nie. Ziomku to ja przypadkowo spotkałem, kiedy chciałem to nagrać. A więc no... No chyba, że mogę sobie wytworzyć przyjaciół. Miałem taki plan, żeby wytworzyć e, trzech, e, jedną przyjaciółkę i dwóch przyjaciół. Krzyśka, Grzegorza i Pat, e, Pat, Patrycję. I generalnie ta Patrycja i te, Grzegorz i, i Krzysiu. Ja pitole, drą mordę cały czas. No to generalnie Krzysiek i Grzegorz mieli być kamieniami, a Patry-, tego, Patrycja miała być patykiem, nie? I chciałem wymyślić mini fabułę, która, która ten, by polegała na tym, że Patrycja zdradza Grzegorza z Krzysiem, ja ich przyłapuję, nagrywam to, Grześkowi nic nie mówię I no, wiecie, taka fabuła miała być. Jeszcze dalej nie wiem, co by było, ale no. Nie wiem, napiszcie, jeżeli będziecie chcieli. Spróbuję to nagrać. Taką mini fabułę. Może mi się uda, kto wie. E, więc no, o, kot tam jest. Nie wiem, czy widać, ale przybliżę. O, w dupę. No, w miarę widać, tam łazi takie coś. Dobrze, żeby już was, o, o, żeby was oczy już nie bolały. Yy, przestanę. <laughs> No. Więc no, jak już mówię, napiszcie w komentarzu, że będziecie chcieli taką mini fabułę z Krzysiem, Grzegorzem i tego, Patrycją. No i co? Yy, trzeci sposób to wejście się za jakiś sport. Typu, nie wiem, nie wiem, czy to można nazwać sportem, ale na przykład skoczek pogo. Skoczek pogo to jest taki gówno na sprężynie, jednej sprężynie, bez żadnego podparcia, bez niczego, po prostu skaczesz na tej jednej sprężynie. Mm. Wkleiłbym tu zdjęcie, ale nie chce mi się montować tych odcinków, więc nagrywam to na surowo, dlatego są te zacinki, są e, e, saplenienie, znaczy nie wiem, czy było, ale ciul. Nie pamiętam, co ja mówię po pięciu sekundach, więc no. Generalnie, nie wiem, skakanie skakance, też e, byłem mistrzem skakania skakance, bynajmniej w mojej klasie. Umiałem praktycznie na krzyż, umiałem na żabkę, umiałem, e, umiałem nożyce, umiałem na krzyż normalnie. Wiecie, no. Kiedyś to było generalnie, na świetlicy się skakało. Ale teraz to wiadomo, stałem się leniem i już, no. Ale mam skakankę z tymi, z tymi gównami do ćwiczenia łap. A więc no, generalnie koks. W sumie powinienem to bokiem nagrywać, żeby można było fajnie rozszerzyć, ale ciul. E, no i co, no. Sport, no i oczywiście jakieś bieganie jeszcze, siłka na przykład. Ja mam taką siłownię, ala siłownię, gdzie możecie tam, e, gdzie mo możecie, tak. Jeżeli mnie znajdziecie, to wtedy będziecie mogli. Gdzie można, nie wiem, poćwiczyć czy coś, nie? Wiadomo, ale sztang nie ma, ani hantelek, jest tylko taki narty, narty ma do masażu pleców, więc koks. Ale z tego nie korzystam. No i co? W sumie to chyba wszystko. Noc się już robi. Zobaczcie. No w sumie tu nie widać. Ale ciul. Ale zobaczcie, światło świecą. Przynajmniej tam na klatce. O, <laughs> ale widać. O kurna, ale klatki. Oj, oj. Znaczy, ale piksele. Więc no, noc się już robi, to znaczy wieczór. Więc ja już będę kończył. Pamiętajcie, jeżeli jesteście leniem od urodzenia, macie małe szanse, ale są. A jak jesteście leniami od jakiegoś czasu, macie większe szanse, ale też nie może się zawsze udać. Trzecia opcja jest taka, że jesteście takimi leniami, że już nic wam nie pomoże i będziecie tego jeść top chipsy i oglądać Evrona. Więc no, Nie no, żartuję, tam nikogo nie obrażam, dramy nie chcę. Chociaż na dramach łatwo się wybić, ale ja nie lubię dram. Więc no, e, co by tu więcej powiedzieć. Siemanko, żegnam was. I pamiętajcie, kod <laughs> w sklepie. Elo.